Kalimera, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku vloga zapraszam Was na rejs na wyspę Simi. Płyniemy ze stolicy tutaj, z Rodos, pięknego, starego, historycznego. Słuchajcie, moimi partnerami w dzisiejszym odcinku vloga jest biuro podróży Atlas Tour i dziewczyny z Rodos po polsku. Słuchajcie, teraz już pierwsza nasza gwiazda. Słuchajcie, Magda z Rodos po polsku.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Magda obwozi Was właśnie tutaj, słuchajcie, zawsze po mieście Rodos z Atlas Tourem.
Kalimera.
Madziu, będziemy jeszcze mieć dużo fajnych tutaj historii i opowiadania. Pozdrawiamy na dzień dobry i płyniemy.
Pozdrawiamy. Płyniemy.
Buziaki, pa. Na Simi płyniemy około 1,5 godziny. Tu z miasta Rodos, portu. Także zobaczcie, tak wygląda tutaj elegancko. Proszę, przepięknie port Mandraki. O, <clears throat> słuchajcie, o, elegancja, Francja. Tu kapitan nas puszcza, hotel się nazywa, Boże, hotel, kochani, statek się nazywa Nicolas X. O, i połazimy sobie, pokażę wam jeszcze tutaj, jak to wszystko fajnie wygląda. O, zobaczcie. Jest dolny pokład, na którym byliśmy, teraz jest, słuchajcie, środkowy i jeszcze wam pokażę pokład, słuchajcie, górny. Jak widzicie, troszkę ludzi jest. Jest październik, słuchajcie, około 10. Tutaj widzicie, jak fajnie wygląda. Słuchajcie, proszę, port. O. Tak wygląda górny pokład. I co, słuchajcie, teraz pomalutku się będę z tych ujęć z wami żegnał. Zjem sobie jakieś śniadanko tutaj na promie, tutaj stateczku. Ja akurat nie, słuchajcie, wyjeżdżam około 7 rano, aż z południa spod mojego Lindos, ponieważ godzinę transfer był. Ale i tak jest fajnie, piękna pogoda, słuchajcie, i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych ujęciach.
Natalko, jaki teraz monaster będziemy zwiedzać?
Jesteśmy teraz na wyspie Simi, w zatoce Panormitis i odwiedzamy teraz Michała Archanioła.
O, super. Idziemy dalej. Kochani, Kościół Świętego Michała Archanioła tutaj na wyspie Simi to faktycznie wyjątkowe miejsce. Dużo można by mówić, ale musicie sobie na ten temat poczytać. Jest tutaj dużo cudów. Ja sam u mnie w mojej miejscowości mam kościół pod wezwaniem Świętego Michała Archanioła. Jest to naprawdę ciekawy święty. Tutaj faktycznie, jeśli ktoś chrześcijaństwo ma w sobie w duszy, to będzie szczęśliwy, ponieważ poczuje tą energię. Pokazuję Wam parę obrazków i tak obraz będzie trochę wyciszony, ponieważ naprawdę miejsce jest magiczne i nie trzeba tutaj dużych słów. Zobaczcie, jak bardzo ładnie tutaj wszystko wygląda. Jest tutaj też dużo cudów. Możecie poczytać w internecie o cudach tutaj Michała Archanioła z wyspy Simi. Z ciekawostek, jak wrzucicie jakieś swoje intencje do butelki do wody, to one tu czasami przypływają. Także naprawdę piękne miejsce. Idziemy teraz jeszcze na górę. Słuchajcie, jest tu wspaniała też ikona Michała Archanioła, taka 3-metrowa. Warto się pomodlić, zaświecić świeczkę w intencji naszych znajomych rodzin, naszych tutaj jakichś pragnień. O, proszę, tu jeszcze takie ładne ujęcie z góry, proszę. O, tu sobie też można, słuchajcie, wynająć. Słuchajcie, można sobie tu też wynająć teraz jakby taki pokoik. Na 2-3 dni można się wyciszyć, pomodlić się. Pod tym kątem bardzo też, właśnie tu Ewa mi podpowiada, słuchajcie, tutaj kręci, robi przebitki, cele. No i miejsce jest takie właśnie dla ludzi religijnych i wierzących. Ale nawet dla osób, które nie są wierzące, też jest to ciekawe doświadczenie i warto to zwiedzić tutaj. Kościół Michała Archanioła.
Kochani, witam Was na wyspie Simi. Na moim vlogu o wyspie Simi, krótkim, fajnym, z moim partnerem Atlas Tour i dziewczynami z Rodos po polsku. Także jesteśmy na Simi. Będziemy zwiedzać tutaj razem z pilotką, popowiadam Wam troszeczkę. Mnie oprowadza Natalka. Zobaczcie, jak pięknie. W Simi mam pogodę, październik, słuchajcie, 20, na pewno 7 stopni, 8. O, tak wygląda Simi. Tak zwany po sezonie. Słuchajcie, zobaczcie, ile ludzi, co się dzieje. O, proszę. Kochani, z czego wyspa Simi jest słynna? Z poływaczy gąbek, z turystyki. Jest tu bardzo drogo, bo też wyspa nie ma swojej wody. Więc wszystko tu jest dowożone. A gąbeczki zaraz Wam pokażę, gdzie sobie to można kupić i I jeszcze oczywiście historia też związana z wojną. O, zaraz wam pokażę tutaj pomnik. Kochani, ten pomnik jest poświęcony podpisaniu kapitulacji włoskich Niemców. I te schody prowadzą tak naprawdę do tego domu. Drzwi są zamknięte, więc taka ciekawostka, ktoś ma siły, to zapraszam. Znaczy, dla wytrwałych tutaj, jak jest na wycieczce czas wolny, to możecie zrobić różne rzeczy. Możecie sobie wejść do kościółka na górze, możecie sobie zjeść dobry lunchik. Możecie sobie tu naprawdę się tak poszwędać, ale pamiętajcie, no trzeba mieć jakąś beretkę, dużo wody, bo po prostu jest ciężko. Zobaczcie, ja mam październik, jest, słuchajcie, naprawdę no w słońcu z 30 stopni, więc pamiętajcie o tym, żeby mierzyć siły na zamiary. Co zrobić w Simi? Ja proponuję jednak powłóczyć się tutaj po tych uliczkach, zjeść dobry lunchik i słuchajcie, tak w stylu siga, siga, spędzić tutaj czas.
Sałatką. I tutaj mamy od razu ceny za zestaw, więc mamy różnego rodzaju rybki. Tak jak mówiłam, nawet w tawernie rybnej musi mięsko się pojawić, więc mamy stek, czy mamy również suvlaki. No ale
Kochani, a jemy Simi z naszymi dziewczynami z Rodos po polsku i z Atlas Tourem w restauracji International.
Yes.
To jest tutaj boss.
No, no, this
Boss o.
no meat.
Jak jest po grecku, co polecacie?
Τι θέλει;
This is boss. Woman is name?
Αγγελική.
Angeliki. Jakbyś powiedział po grecku, co poleca? Co poleca?
Γαριδάκι. Εδώ, τραβάει τώρα. Ψάρι φρέσκο.
Kochani, po polsku przetłumaczymy to w ten sposób. Oczywiście krewetki Simi, świeża ryba, gołąbki, tutaj Ela i
Tradycyjna kuchnia grecka, cokolwiek tutaj z tej kuchni wychodzi, będzie pyszne.
tak. Madzia, a ty co tutaj uwielbiasz w tej restauracji?
Ja tutaj świeże owoce morza, na przykład bakłażan z pieca i mały.
Kochani, Simi słynie też z ziół, więc idziemy poglądać zioła. Jak macie kupować jakieś pierdoły, to faktycznie warto kupić prawdziwe zioła z wyspy Simi. Jesteśmy tutaj w miejscu, w miasteczku. Słuchajcie, w uliczkach. Patrzcie się, jak pięknie. Tutaj też jest targ rybny, ale akuratnie w tym momencie nie ma rybaków, bo już jest południe. O, tutaj już idziemy zobaczyć, jak naturalne zioła wyglądają. Przepraszam chwileczkę.
Tymianek.
O, widzicie, panie kobiety się znają na ziołach dobrze.
Oto ja z daleka widzę. Bazylia!
Marycha, zobacz.
No dawaj, dawaj.
No bo ma te bazylia.
Bazylia! Cudnie.
No bo ma, zobacz, oczywiście.
Mam tak, no.
Słuchajcie, podsumujemy tą naszą kochaną wycieczkę. Czyli powiem wam parę fajnych słów o wycieczce o Simi. Takie podsumowanie, czyli przypływamy do
Najpierw do Zatoki Panormitis, gdzie odwiedzamy klasztor Michała Archanioła.
kościoła. Tak. A Michała Archanioła też szanuję, kochani, bo mój kościół w moim mieście też ma nazwę Michała Archanioła. Słuchajcie, bardzo fajny patron, dlatego tu musimy być. Kochani, następnym programem jest oczywiście przypłynięcie do stolicy Simi, czyli miejscowości Simi.
Tak jest, do portu Jalos. Tutaj są serią kolorowych domków, malutkich, przepięknych kamienic. Zresztą to już na pewno Olo pokaże Wam na filmiku.
Tak, w obrazach. I słuchajcie, widzicie, tu jest duży ruch, zawsze musicie uważać, tak? Moi drodzy, Rodos po polsku jeszcze jest genialne dlatego, że jeśli wy kupujecie wycieczkę w Atlas Tour, to dziewczyny was po prostu obwożą po Rodos, szczególnie wycieczka jest oprowadzana po Starym Mieście. Stare Miasto jest, słuchajcie, magiczne, niesamowite i Magda was odbiera lub Ela i słuchajcie, wtedy to Stare Miasto naprawdę macie opowiadane z klimatem, z historią, z poleceniem dobrej tawerny, fajnych sklepików. Także to jest właśnie atut Atlas Tour, że korzysta z naszych polskich biur podróży i z naszych polskich pilotek. Także Madziu, a co byś ty powiedziała o tym, co o Starym Mieście Rodos? Jak na przykład przyjeżdżają klienci, którzy mają mało czasu statku wycieczkowego?
No przede wszystkim to średniowieczna starówka, ten wyjątkowy klimat, o którym wspominałeś, i dostępna dla Was, drodzy Państwo, jak dopływacie, jak statek cumuje w porcie, dosłownie parę kroków na piechotę. Zatem najfajniejszą opcją jest właśnie wybrać się z przewodnikiem na spacer. Wtedy to stare miasto ożywa, bo każda brama wejściowa do Starego Miasta to jak takie gwiezdne wrota.
które przenoszą Was do innych czasów,
Innej epoki.
do innych epok nawet, bo Rodos to przede wszystkim wielokulturowość i różnorodność.
Tak.
Zatem ten czas, który jesteście w porcie, parę kroków i zwiedzacie wyjątkowe miejsce.
Ja wam tylko dopowiem tak, że kupujcie też rejsy, nie tylko wakacje samolotem, ale rejsy statkami wycieczkowymi, MSC, słuchajcie, czy innymi dużymi statkami wycieczkowymi. Ja nazywam je czasami hotelami na wodzie typu Costa. No i co, i zapraszam Was, życzę wszystkiego dobrego, siga siga, efcharisto, parakalo, tagiasu, sagapo, wszystkie słowa greckie, które znamy.
Wszystkiego
Do zobaczenia i zapraszamy Was na drogi Atlas Tour, Mixtravel i Rodos po polsku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa.
Do zobaczenia.
Całuski.